Oto jeden najlepszy, najbardziej genialny sposób, co zrobić w sytuacji, kiedy starasz się o względy, czy to chłopaka, czy to dziewczyny i jesteś lekceważony. Twoje uczucia nie spotykają się z odwzajemnieniem. Co zrobić w takiej sytuacji? Odpowiedź jest zaskakująco prosta. Olać. Paradoksalnie to wcale nie musi oznaczać tego, że to ma być koniec, jeżeli chodzi o twoje starania względem właśnie osoby, do której żywisz te uczucia. Chodzi przede wszystkim o to, żeby zdystansować się od całej sytuacji, bo my jako ludzie mamy tendencję do wpadania w błędne koło, zwłaszcza w sytuacji, kiedy coś bardzo chcemy, a nie możemy tego dostać. Bardzo często zaczynamy idealizować właśnie tę sprawę, w tym przypadku tę drugą osobę. Nierzadko wtedy zaczynamy myśleć i postępować w całkowicie irracjonalny sposób. Jedynym sposobem na to, żeby wyrwać się z tego tańca pożądliwości w naszej głowie, to jest zdystansowanie się od całej sytuacji, zajęcie się czymś innym. A w przypadku, kiedy nasze emocje i uczucia są skierowane na jedną konkretną osobę, również należy się otworzyć na inne znajomości po to, żeby dać sobie wiele możliwości do tego, żeby poznać inną interesującą osobę. Ja zdaję sobie sprawę, że łatwo jest mi to mówić, dlatego że obecnie sam nie znajduję się w takiej sytuacji, ale swoje przeszedłem i zanim poznałem swoją żonę, również doświadczałem takiej sytuacji, że miałem poczucie, że jestem na ścieżce całkowicie bez wyjścia. Dajcie znać, co sami o tym myślicie w komentarzu i nie zapomnijcie zaobserwować mojego profilu, żeby nie przegapić więcej tego typu filmów. Pozdrawiam!